Jo, siemano, witam was w moim pierwszym odcinku serii Minecrafta i ja się najpierw się przedstawię. Ja się nazywam elfridek220 i może, nie wiem czy na pewno, ale może mnie kojarzycie niektórzy, bo zmieniłem mój kanał. Oczywiście nie powiem, jak mój dawny kanał się nazywał, bo no, ja wam po prostu nie powiem, co się tam działo, więc nie zobaczycie. Macie ten kanał, będziecie sobie fajnie oglądać w piątek, sobotę, niedzielę. Kurde, dzisiaj jest sobota, jutro filmik, więc będzie spoko. No więc zaczynamy sobie rozgrywkę. Ja tutaj się nazwałem już przedtem na 1.8.1 elfridek220. No i zaczynamy na single player. <clears throat> Co tak długo? No bo się zaraz wkurzę. No. Creative World. No to może... O, elfridek220 gra. I żeby mi ktoś nie mówił, że się nazywam elfridek220, bo to, że mam taki numerek 220, to nie znaczy, że nie było innego numerku, tylko się tak nazywam, elfridek220. I żebyście mi nie mówili na mnie 220, tylko 220, bo to jest wielka różnica. No więc survival oczywiście, jakieś opcje. Nie wiem, czy sobie wziąć bonusową skrzynię. No, nie wiem, no okej, weź... Nie, nie weź. Cheaty, no nie. Ogólnie korci mnie, żebym wziął te cheaty, ale dla was nie wezmę. <laughs> Więc, no... No więc tutaj sobie Creative World, no i gramy. Minecrafto. No szybciej, co tak długo? No, już chciałem rozwalić ten komputer. Owce słyszę! Trzeba owce mieć! I nie chcę mieć normala. Chcę mieć... Na razie niech będzie peaceful. Łowieczki! Będziemy mieć wełnę na samym początku. Ale ja mam farta. Ja mam farta. <gasps> Co? A, zapomniałem. Sorry. Ale mamy już jedzenie, więc jest dobrze. Aj, coś się długa ta seria zapowiada.
No. I 3 nam wystarczą chyba, nie? Boże. Dobra, nie wnikam. Więc dobra, jak każdy gracz, oczywiście zaczynamy od ścięcia drzewa, bo każdy tak zaczyna. Wow, Elfridek 220 zaczyna. W sumie to nie wiem co i jak jeszcze nazwać ten odcinek. Może nie. Jakby go nazwać? Albo Minecraft przygody Elfridka 2... Elfridka... Albo nie. No to dobra, niech będzie zagrajmy w Minecraft kratka 1 początek zmagań. O. O, żelazo! Ale mamy forta. Farta, forta. Forteca, oczywiście crafting table jest niezbędny do gry. Patyczki oczywiście. Nie, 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 nie. Kill off. Oczywiście jak każdy wie. Co to jest? To? Dobra, jakieś kamienie, nie wnikam. Oczywiście każdy wie, że drewnianym kilofem nie można, no wiecie, rozwalać żelaza. No zresztą w sumie to każdy to wie, to nie wiem, po co ja to mówię. No i oczywiście można tylko kamiennym i powyżej kamiennego. Boże, powyżej kamiennego. Ech. No i mamy. No i sobie kopiemy. Ło, będzie więcej. Więcej to jest lepiej. No i już nie ma. O, węgiel! No nie no. Wiecie co? Ja się trochę boję tej muzyczki. W sumie to ja się zawsze bałem tej muzyczki. Nie no, żartuję, nie boję się jej.
<clears throat> No, kurde. No i chyba tyle nam wystarczy tego węgla i żelaza. No może żelaza 5. No ej! No nie chcę tu zostawać. Nie. A, ja mam swój sposób. Nie, no ej! Crafting table sobie na wszelki wypadek zabierzemy. Jeszcze zrobię sobie... Nie. Myślałem, że nam Boże. Bed... No. O, tam są bagna. Kałamarnice. No i co? Szukamy teraz miejscówki na dom. Chyba. O, mleczyki. Ja to nazywam mleczykami, bo to mi podobne do mleczyka. Uhuhuhu, podoba mi się, bierzemy. O, trzcina! No nie no, ta gra mnie kocha po prostu. Co? Nasiona? Tutaj? Teraz? W tym czasie? W tym miejscu? Nasiona sobie leżały? No nie mogę, ta gra mnie po prostu kocha. A ja kocham tą grę. No jeszcze bardziej mnie kocha. No jeszcze bardziej, Boże! Lepszej miejscówki chyba w życiu nie widziałem. Boże, mamy śnieg. Wszystko, czego potrzebujemy. No ej, no nie. A ja myślałem, że tutaj będzie, wiecie. Dynie, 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 dynie. Potrzebne nam dynie. Teraz, żeby tylko zeskoczyć bezpiecznie. Nie, nie zabij się. Jest. Boże, ja mówię o zabiciu, a tylko mi dwa serduszka zabrało. Dobra. Mniejsza o to. Już ciemno, nagrywam o 17:50. Mój Boże, ile dyń. Nie, ja się tutaj osiedlam. Ja tutaj przerobię ten wodospad na coś pięknego. O, węgiel mamy. No i będzie przepięknie.
Ogólnie dzisiaj nie mam za bardzo tematów do mówienia, ale zawsze coś się tam powie. Wyczaśnie, że tak powiem. Co to jest? Boże, jak tutaj się pozmieniał świat. To jest to samo, co my tam widzieliśmy. Ja muszę... Nie. Aha, to jest to! Boże, ja mówię, co to jest? I to nam się nawet przyda. Bo zobaczcie, można z tego zrobić fajne cegły. Znaczy, ja nie wiem, czy z tego materiału, ale z któregoś się robiło fajne. Nie, z tego się nie robiło takich fajnych. Ale z któregoś bloku pamiętam, nawet mam na myśli ten blok, wiem, że się robiło bardzo fajne cegiełki. Ta gra mnie kocha. Jest... By był komplet. Ile odcinek? 10 minut już. Okej. Spokojnie się jeszcze wyrobię. Ej, co to jest za czarne gówno? A, nawet na podłogę będzie okej. Bo z tego będziemy robić podłogę. Znaczy, jak chcecie... To jest ten blok! Dokończę. Jeśli chcieliście... No jest tylko jeden. Jeśli byście chcieli z innego drewna, no to śmiało piszcie. No, bo ja wtedy właśnie nie wiem, z czego zrobić, jak wam się podoba. Bo chcę, żeby dla was był najlepszy domek. O, nawet węgiel jest. Pieprze, jak to jest ładnie. Ja już sobie wyobrażam, co tutaj będzie stało. Kurde, wielka wieża, na której będą jeszcze lepsze widoki. O. Tutaj nawet jaskinia jest za wodospadem, więc jest ładnie. Coś pięknego. O, tam jest ten blok ładny. Nawet wam pokażę, co się z niego robi. Boże, co ja robię. Tylko sobie pochodnie zrobimy.
Ło, ile tutaj tego bloku jest! Spoko, w następnym odcinku tutaj pójdziemy. I patrzcie, jakie ładne bloki tutaj powstają. No przyznajcie mi, czy to nie są ładne bloki. No i najgorsze teraz wypłynięcie z tego. Ale jakoś sobie poradziliśmy. No więc co? Aha, ja jeszcze sobie tutaj zrobię checkpoint, czyli postawimy łóżko. Poczekamy na noc. I dzisiaj będzie taki odcinek 20-minutowy albo 15. Chyba 20. No, tutaj Pepsi mam się napiję. <clears throat> Dziękuję za jajeczko. Skrzynia by się przydała. To zrobimy sobie. Chyba nam wystarczy. Tak, wystarczy nam spokojnie. No ej, nie, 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 to nie jest fair. To jeszcze z tego zrobimy. To już będzie fair. O, i teraz sobie tutaj podajemy te rzeczy. Popodajemy. A jeszcze sobie zrobię to, jak to się nazywa? Siekierkę. O. O. Idziemy spać. O, kurczaczek tam jest w tle. No i co? Idziemy ścinać. Ścinać. O, kolejne jajuszko. A jeszcze bym was prosił o jedną rzecz, żebyście mi podali pod opis, o Boże, w komentarzach, żebyście mi podali link do ściągnięcia Rei's Minimap, bo jak się zgubimy, no to speszek i od nowa zaczynamy survival. Więc proszę was o to bardzo, żebyście napisali. Boże, ile to jest jaskiń? 3. Ło. Jeszcze ten za wodospadem to są 4 jaskinie. Ło. <clears throat> No, do 15 minuty się... Do 20 minuty się wyrobimy. Trochę drewna nazbieramy na następny odcinek. O, sadzonka nad nam wypadła. Do następnego odcinka. W następnym odcinku będziemy budować domek. Jeśli ktoś by się pytał coś.
<clears throat> 5 jaskini. My god, czy wy to kiedyś widzieliście? 5 jaskiń w jednym miejscu? Czy tam miejscówce? Ja jeszcze nigdy czegoś takiego nie widziałem, ale okej. Niech będzie. Niedługo mam urodziny. Dzisiaj 7? To za 10 dni mam urodziny. Ła. Mogłem sobie zacząć kanał ten. Zaczął w urodziny, ale już mniejsza o to. Jest 7 marca odcinek. Niech sobie jest. <clears throat> Dobra, jeszcze dwa drzewa się zetniemy, no i już kończymy. Ła, ała! Zabolało trochę, ale okej. Nie, ja nie chcę mieć nieparzyście drzewa, ja chcę mieć 6 jaskiń, Boże. Czy to jest jaskinia? Nie, to nie jest jaskinia, to 5. Więc idziemy do naszego... Nie wiem, jak to nazwać. <laughs> Nie wiem, jak to nazwać, do naszego łóżka, skrzynki i craftingu. No, więc 17 minuta zaraz, więc skończymy odcinek. No więc dobra, jeśli filmik Ci się spodobał, nie zapomnij dać lajka. Nie zapomnij mi podać link do ściągnięcia Ray Minimap, bo to też jest bardzo ważne. No i daj subskrypcję dla takiego Elfridka. Czy tam Elfrida, jak to woli, możecie na mnie mówić Elfrid. Więc dajcie dla takiego biednego Elfrida tą subskrypcję i lajka. Więc ja się z wami żegnam, więc nara, cześć i do drugiego odcinka serii Minecrafta. Pożegnaj się. No wystarczy, no pokiwał głową, no to, no nara. Cześć.